Aga, suka stara blać. Żadna się nie zgłasza, żadna Poleczka. No to co? Myślicie, że będę płakał? Ukrainkę sobie wezmę, a może i dwie. A co? Od przybytka głowa nie zaboli. <laughs> Do sprzątania, gotowania, no to trzy trzeba już brać. No, do pociechy, proszę Państwa. Słuchajcie, nie będę narzekał. Ja tylko was upominam, <laughs> żebyście się brali za siebie. Samotny banan do wzięcia czeka. A jak nie, jak Ukrainka się też nie zgłosi, <laughs> no, no to wezmę Filipinkę. No, a ja jak? No, co więcej mogę wam powiedzieć? <laughs> Życzę dobrego dnia, dobrego poszukiwania jakiegoś przystojnego amanta, yy, lubownika. <laughs> Lubownik to znaczy ukryty kochanek. <laughs> Też mogę tak e, być, jak mi będzie pasowała baba, jakaś, która jest e, w związku otwartym, <laughs> no, może przychodzić na chatę. Od przybytku głowa nie boli, ja to już powtarzam, żeby się utrwaliło ci w głowie, babo, co ja oczekuję od ciebie, rozumiesz? Masz zejść do parteru na pierwszej randce. Do parteru. <laughs> Ja, ładna pogoda, będzie czas zrobić loda. <laughs> Jak? No, tak z humorkiem, proszę Państwa, sobie szukam baby i nie mogę znaleźć. <laughs> Może moje teksty się nie podobają. Mówię, jak jest. Nie będę obwijał w bawełnę, bawił się w coś, co, co, co nie jest prawdą. Trzeba być sobą po prostu, no. Jest tak, jak jest. Trzeba szanować kobiety, kochać kobietę, nie dręczyć kobietę, rozumiecie? Zadowalać kobietę. No wszystko trzeba dla kobiety robić, bo kobiety są piękne, dobre, kochające, <laughs> dlatego takie szukam. No, nara.